Siemanko, widzę, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj jesteśmy w Arce Medical Spa w, w Kołobrzegu i mamy tu o, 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 Otisa Gen dwa. dwa tysiące szósty oczywiście. Trzeci nie będzie przypału. Nie ma przypału. Nikt nie wsiada, więc jest spoko. Tutaj kaseta i znowu się zatrzymała, bo to są takie te windy do dupy.
Ta jest wolniejsza.
Są to. Mówię wam, to jest taka tragedia, bo tutaj, tam, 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 tam jest dobudowana winda, a tam obok też i, i one mają osobne przyciski przy, przy wyłączu.
Zobacz, o, na tych samych piętrach się zatrzymują oni.
No właśnie.
Wszyscy idą tam, wszyscy idą tam.
Okej.
A my sobie sami.
No właśnie. I my mamy szczęście, bo tam wszyscy, bo tam ta winda zjeżdża.
No teraz do nas wsiądą. Teraz do nas wsiądą.
Skąd wiesz?
Jeżeli się zatrzyma, bo, bo tam yy, tamta stoi.
Okej, to, to już za chwilę będzie parte.
No, ale fajnie, udało się.
I, i, on, i, i on się trzęsie. No i pierwsze piętro, to chyba będziemy, będziemy kończyć, czy nie? Tak, pa.